Na obóz do Grabowca przyjechać chciałem.
Na obóz do Grabowca przyjechać chciałem.
Długo moją mamę prosić musiałem.
Długo moją mamę prosić musiałem.
Mamo, mamo, nie martw się.
Mamo, mamo, nie martw się.
Na obozie nie jest źle.
Na obozie nie jest źle.
Na zaprawach wciąż biegamy
Na zaprawach wciąż biegamy
i kondycję wyrabiamy.
i kondycję wyrabiamy.
Mama prawie zawał miała,
Mama prawie zawał miała,
kilka nocy nie przespała.
kilka nocy nie przespała.
Mamo, mamo, nie martw się,
Mamo, mamo, nie martw się,
litry potu leją się.
litry potu leją się.
Trener ciągle nas pilnuje,
Trener ciągle nas pilnuje,
ducha walki w nas szlifuje.
ducha walki nas szlifuje.
Mamo, mamo, nie martw się,
Mamo, mamo, nie martw się,
do Grabowca wróci se.
do Grabowca wrócić chcę.
A, co, dobra. Dobra, wiem, o co chodzi.
Chłopaki, stańcie za trenerem tu.
I jak tak zaczynacie pierwszą zwrotkę, tak samo ostatni ma być tak samo głośno. Nie, że na przykład zaśpiewacie trzy głośno, a reszta już cicho. Wiesz, co chodzi?
Ale i tam głośniej, to troszkę wyrównam, bo tu gdzie idzie troszkę.